Cześć, nazywam się Sylwia Kosiak. Jestem certyfikowanym coachem, hipnoterapeutą, szamanką, ale też spędziłam dwadzieścia lat w biznesie, rozwijając ludzi, biznes, pracując w dużych korporacjach na różnych stanowiskach. Dzielę się z Tobą moim doświadczeniem po to, abyś miał taką, miała taką większą świadomość sytuacji, miejsca, w którym się, w którym jesteś i abyś mogła, mógł podjąć najlepsze po prostu dla Ciebie działania z takiego właśnie świadomego, po prostu spokojnego punktu. I dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o psychodelikach w rozwoju duchowym. To jest taki dosyć kontrowersyjny temat i tutaj wiadomo, mamy i zwolenników, i przeciwników, i takie różne jakby różne, różne opinie. Przede wszystkim, czy psychodeliki są potrzebne w przypadku naszego rozwoju duchowego? No tutaj absolutnie jakby nie, <laughs> nie ma takiej konieczności tak naprawdę, dlatego że to, co ma największą siłę i moc, to tak naprawdę to jest po prostu twoja obecność, to jest twoje tu i teraz, to jest twoja świadomość i twoja wola. I dla mnie akurat te rzeczy mają tak naprawdę taką największą moc. Natomiast też chcę powiedzieć jasno, że czasami jest tak, że te rośliny w jakiś sposób do nas gdzieś wołają, w jakiś sposób do nas przemawiają i też niekoniecznie zawsze warto odgradzać się zupełnie od, od tego. Natomiast warto jakby zawsze podejmować takich świadomych wyborów i, i też mieć pełną świadomość swoich działań. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju właśnie rośliny, czy to jeżeli mówimy o grzybach, czy jeżeli mówimy o ayahuasce, czy, czy jakichś innych tak naprawdę, in, innych tak naprawdę roślinach, to przede wszystkim tutaj warto pamiętać, że one potrafią nam pokazać bardzo dużo. One nam potrafią uświadomić bardzo, bardzo dużo, ale też opierają się i mówią do nas takim językiem, takim językiem dosyć symbolicznym, językiem symboli. I też my potrzebujemy trochę czasu na takie właśnie zrozumienie tego ich języka i tego, co tak naprawdę nas nauczyły, co nam pokazały. To jest z mojej strony taka bardzo istotna rzecz, dlatego że czasami rozmawiam z osobami, które mają za sobą takie jakieś właśnie dość trudne podróże, trudne przygody z tego typu właśnie roślinami. No i um, potem powstaje problem po takiej przygodzie, tak? Szczególnie jeżeli nie zadbamy o osobę, która ją prowadzi, nie zadbamy o sposób, gdzieś tam być może próbujemy sami w jakiejś grupie znajomych i tak dalej i, i jakby nie mamy tego takiego, wiecie, profesjonalnego wsparcia, nie? Który, który może nas przeprowadzić przez, przez tego typu doświadczenia. No to bardzo często jest tak, że potem nasz własny umysł jakby dorabia do tego na podstawie naszego uwarunkowania różnego rodzaju koncepcje, różnego rodzaju strachy, czy różnego rodzaju jakieś nieprawdziwe teorie, które gdzieś potem wprowadzamy, wprowadzamy w życie. Więc tutaj to jest taka jedna rzecz, która jest dla mnie istotna. Ten język jest często takim językiem symboli i warto dać sobie takich, taką chwilę, taki dłuższy czas na po prostu zrozumienie tego, na uświadomienie sobie tego tak naprawdę, tak? Niekoniecznie biegać za pierwszą myślą, która się pojawi, za pierwszymi myślami, które się potem gdzieś tam w nas utworzą. Bo żeby korzystać z takich roślin, to też jest fajnie, po pierwsze, jeżeli mamy taką profesjonalną pomoc, ale jeżeli nie, no to też kiedy już jakby wiemy, co płynie z naszego umysłu, co, co po prostu jest takim tylko i wyłącznie wyobrażeniem, tak? Bo, bo dzięki temu unikamy potem takich jakichś różnych trudnych sytuacji. Kolejna ważna rzecz, no to też jakby musimy sobie zdawać sprawę ze sposobu po prostu działania tego typu roślin. I tutaj bardzo często jest tak, że mamy jakby bardzo dostęp do takich, wiecie, bardzo fajnych emocji, których być może nawet czasami nie doświadczaliśmy do tej pory w naszym życiu. I, i to jest taki bardzo wysoki, <laughs> wysoki high, nie? I to, co potem przychodzi, no to wiadomo, po tym wysokim highu będzie też taki duży spadek w dół i, i my jakby też musimy o siebie zadbać, o to po prostu. I dać sobie taki czas na taką regenerację, dać sobie czas być może właśnie na ten spadek takich, takiego różnego rodzaju emocji, no bo tak to po prostu zwyczajnie bardzo często działa. Kolejna rzecz to też, wiecie, mamy różne uwarunkowania, mamy różne jakby po prostu takie świadome lub nieświadome schematy, które gdzieś pojawiają się w naszym, w naszym doświadczeniu. I bardzo często jest tak, że też w jakiś sposób uzależniamy się od tych takich wysokich, wysokich po prostu emocji, od takich mocnych doświadczeń. I tutaj warto popatrzeć tak po prostu na siebie, tak szczerze i stanąć jakby w swojej prawdzie i popatrzeć, czy właśnie czasem nie biegam po kolejne tego typu doświadczenie, bo tam czuję się super, tak, tam jest świetnie, a potem po prostu rzeczywistość no, jest jaka jest i tutaj, żeby jakby ucieleśnić te prawdy, te rzeczy, których doświadczyliśmy, no to potrzebujemy trochę czasu, Czy my sobie w ogóle ten czas dajemy, czy tak naprawdę właśnie biegamy po kolejne, po kolejne, po kolejne, no bo nam tutaj w tej rzeczywistości jest trochę trudniej. Na to też warto sobie tak szczerze spojrzeć i jakby odpowiedzieć sobie po prostu, jak to, jak to właśnie w naszym doświadczeniu jest. Kolejną rzeczą, która się gdzieś pojawia w takim moim doświadczeniu, to jest właśnie takie konflikty wewnętrzne, które czasem gdzieś mogą powstać. Dlatego, że no tam jest pięknie, tak? Jest dużo łatwiej, po prostu rzeczy się dzieją, jest cudownie, no a potem przychodzi ta twarda rzeczywistość, no i nagle okazuje się, że jest jednak inaczej niż to, co widzieliśmy tam. <laughs> No właśnie. No i powstaje często taki konflikt wewnętrzny, bo, bo nie wiemy po prostu, jak tutaj to poprowadzić, nie wiemy, jak tą prawdę wprowadzić w życie i, i mamy często jakieś inne emocje niż te, które czuliśmy tam i nie wiemy po prostu zupełnie, co z tym zrobić. No i słuchajcie, i tutaj ważna rzecz to jest, aby pamiętać o tym, że jakby te rośliny, no one za nas wszystkiego nie zrobią, nie? I jeżeli tak sobie gdzieś myślimy, to jest to takie magiczne myślenie, powiem szczerze. Dlatego, że owszem, te rośliny nam pokażą, one nam uświadomią wiele rzeczy, one nam nawet pokażą metody takie, które są dla nas gdzieś tam dobre i o co w tym wszystkim chodzi, nie? Ale potem naszym zadaniem jest wprowadzenie tego w życie po prostu, tak? I, i wprowadzenie tego w życie zajmie nam tyle czasu, ile nam zajmie, tak? I to może być tydzień, to może być dwa tygodnie, to może być miesiąc, to może być rok, to może być po prostu bardzo różnie. No i no właśnie, trzeba sobie jakby też z tego zdać sprawę, że, że te rośliny, owszem, one nam bardzo pomagają, natomiast to też jest tak, że jest jakaś część, którą potem my musimy sami wprowadzić, wprowadzić w życie. I no właśnie w rozwoju duchowym są jakby takie różne opinie na ten temat, tak? I tutaj niektórzy też się jakby zupełnie odgradzają i to jest okej, jeżeli to też nie jest ich, to, to, to jest jakby w porządku, ale ja też nie chciałabym tego demonizować po prostu zupełnie, dlatego że owszem, nie potrzebujesz e, tych roślin w swoim rozwoju duchowym, ale też jeżeli czujesz, że to jest w jakiś sposób twoje i nie, nie jest to na takiej, wiesz, bazie tego niezdrowego mechanizmu po prostu biegania za tymi cudownymi doświadczeniami, to to jest okej i jakby możesz z tego korzystać. Tylko potem daj sobie czas na regenerację, daj sobie czas na uświadomienie tego języka i, i tych prawd, które jakby zobaczyłaś, zobaczyłaś. No i daj sobie też ten czas na ucieleśnienie tego w twoim po prostu życiu.
Bo, bo to może ci troszeczkę czasu zająć. Ta roślina pokazuje ci e, tak naprawdę właśnie, co jest możliwe, co jest w zasięgu jakby twojej ręki. E, I, i jeżeli taka będzie twoja wola, po prostu potem za tym podążać, to twoja rzeczywistość się do tego dostosuje, tak? Czyli dostaniesz takie doświadczenia, takie sytuacje, gdzie będziesz mógł po prostu zostawić to stare e, i przełączyć się na to nowe, tak? Skorzystać z tego nowego schematu i niektóre rzeczy będą naprawdę faktycznie łatwiejsze, przyjdą ci z takim większym luzem, bo, bo już podczas pracy z, tym, z tą rośliną odpadnie coś tam z ciebie, tak? I, ale niektóre rzeczy po prostu trzeba będzie jeszcze się gdzieś tam no, w jakiś sposób po prostu sobie tą lekkość wprowadzić w to życie i, i ta lekkość nie zawsze przychodzi od razu, czasami no, to jest po prostu tak, że sobie ją wypracowywujemy i, i tak to bardzo często też wygląda. Ja szczerze powiem, moje doświadczenie z ayahuaską integrowałam przez bardzo, <laughs> bardzo długi czas, tam bardzo dużo rzeczy wypłynęło różnych i wtedy jakby... Mm, No i też nie dostałam, że tak powiem, takiego wsparcia i takiego obrazu właśnie, takiej informacji, jak z tym pracować, tak? Więc, więc na początku było mi tak dosyć trudno, natomiast teraz jakby też mam jasność, jak to, jak to wygląda i, i tutaj no, podchodzę do tego już z takim trochę no, zupełnie inaczej, tak? I mogę Ci opowiedzieć o takiej mojej przygodzie z Kambo właśnie, bo tak naprawdę ja bardzo długo gdzieś tam się od tego odżegnywałam i nie chciałam. I to było piękne po prostu, tak? To było piękne doświadczenie. Natomiast no wiadomo, ta taka fizyczna, że tak powiem, strona jest bardzo nieprzyjemna, tak? I nie jest to nic takiego super przyjemnego. Natomiast ja mówię żabka, tak? Tu chodzi oczywiście o kambo, natomiast żabka nauczyła mnie jakby bardzo dużo. I ona mnie nauczyła na takiej jakby poziomie energetycznym właśnie. W jaki sposób ja czasami ulegam w niektórych miejscach, tak? No i potem tak naprawdę moim zadaniem było właśnie takie bardziej skupienie się w sobie, bardziej jakby pomyślenie o tym, czego ja potrzebuję, czego ja chcę i, i po prostu nie uleganie pewnym rzeczom, nie uleganie pewnym namowom, ale też jakby takie, wiecie, bycie w sobie, które jakby spowodowało to, że też stałam się bardziej odporna na opinie innych osób, na zdanie innych osób, ale w takim pozytywnym sensie, tak? Tak jakby daje prawo do, do tego innym osobom, a z drugiej strony nie biorę po prostu tego, tego do siebie. Bo już znałam teorię, znałam jakby też te, te mechanizmy takie umysłu i takie mechanizmy emocji. Natomiast trudno mi to było tak, tak naprawdę zintegrować i wprowadzić w działanie. I to, to żabka mi jakby bardzo um, ułatwiła. Ale też pamiętajcie o tym, że ten proces wprowadzania rzeczy w działanie, w życie, on jest taki, że my przechodzimy, my się po prostu uczymy, tak? I, i przechodzimy przez jakby też różne etapy, także nie zawsze jesteśmy w stanie wprowadzić coś od razu w działanie z taką miłością, z taką świadomością. Czasami po prostu popełnimy jakieś błędy, czasami to gdzieś będzie takie za mocne, za silne i, i też jakby trzeba się sobą w tym procesie zwyczajnie zaopiekować i dać sobie szansę się tego wszystkiego nauczyć. Też tak jak czasami jestem w jakichś różnych grupach, tak, i, i słucham jakichś właśnie różnych, czy czytam jakieś różnego rodzaju posty, to też bardzo często jest tak, że my właśnie naprawdę myślimy, że dana roślina zrobi za nas robotę, nie? A to też nie do końca jest tak, jak na przykład, nie wiem, z mikrodawkowaniem amanity, czy no właśnie, i tak dalej. I, i amanita cudownie, pięknie pracuje. Ja być może, jeżeli też będzie taka potrzeba, to po prostu nagram o tym filmik. Natomiast no, to ona pracuje też w taki sposób, że ta nasza uważność, obserwacja i bycie w tu i teraz jest potrzebne po prostu, integrowanie tych różnych kawałków, które nam amanita też pokazuje. Także tyle na dziś ode mnie. Ja oczywiście też, wiecie, ani nie zachęcam, ani też nie mówię, że, że to jest nie w porządku, bo tutaj jakby każda, każdy podejmuje swoją własną decyzję zgodnie ze swoją świadomością. Natomiast też uważam, że nie warto jakby demonizować tego i, i, i też mówić, że to nie jest konieczne, bo niektórzy z nas będą mieć taką drogę, że po prostu w jakiś sposób te rośliny w jakichś momentach będą do nas wołać i będą gdzieś na tej naszej drodze jakiś kawałek iść razem z nami. Tyle na dziś. Dziękuję serdecznie. Buziaki. Pa, pa.